Tai Woffinden ma już za sobą trening na torze we Wrocławiu. Kiedy rozmawialiśmy w sobotę, pan powiedział, że jest bardzo możliwe, że pojedzie już na spotkanie do Poznania, że zdecydują o tym najbliższe treningi. Kiedy zatem te treningi, jak one będą wyglądać i jak pan ocenia te szanse na dziś, że Tai jeszcze w rundzie zasadniczej pojawi się w składzie Texom Stali?
Jest szansa, że Tai się pojawi. Nie ma już takiej potrzeby tak naprawdę, żeby Taja wykorzystywać w tym momencie na tą ostatnią rundę, bo cel jest osiągnięty, czyli playoff jest jakby cel nadrzędny jest zrealizowany. Nie chcę mówić, gdzie będą, bo tak jak mówię, no może, jeszcze może się dużo wydarzyć tutaj w tej rundzie zasadniczej, tak? Zobaczymy, czy Tai pojedzie, czy nie pojedzie, czy pojedzie Jakob Thorssell, czy Nikolaj Klint do Poznania. To cały czas trwają jeszcze jakieś dyskusje tutaj wewnątrz w klubie. Jeżeli chodzi o moją opinię, to fajnie jakby Tai wystartował, nie jest potrzebny jeszcze w Poznaniu, tak? Także to może dajmy mu trochę więcej czasu na potrenowanie. Niekoniecznie on musi trenować w Rzeszowie, tak? Może być tak, że Tai będzie miał gdzieś zamknięty trening w którymś ośrodku w Polsce, tak żeby nikt nie widział, jak się przygotowuje. Jak mamy zrobić niespodziankę dla niektórych zespołów, to niech to będzie taka pełna niespodzianka.
Kiedy rozmawialiśmy w sobotę, mówił pan jednak, że musi być lepszy od innych zawodników, którzy są w kadrze Texom Stali. Czy zatem ci zawodnicy inni też będą na tych treningach, żeby on z nimi stanął pod taśmą, bo chyba jest to jedyna metoda, żeby to obiektywnie zweryfikować.
Znaczy, jeżeli decyzja nasza nadrzędna będzie taka, że Tai nie jedzie do Poznania, to on może się jeszcze przygotowywać na razie indywidualnie i złapać takiego trochę luzu na motocyklu, tak? Bo o to głównie chodzi. Przede wszystkim, to tak jak mówię, to co rozmawialiśmy w wywiadzie, to mówiliśmy o, znaczy ja mówiłem o tym, że musi być lepszy od reszty zawodników, którzy startują u nas w składzie, ale tak naprawdę nadrzędnym celem jest bezpieczeństwo trzech pozostałych zawodników w biegu i on musi złapać luz na motocyklu. Jeżeli on będzie czuł się na trening w czwórkę, w trójkę z zawodnikami, z którymi rywalizuje o skład, no to wtedy na pewno go do takiego treningu dopuścimy, tak? A na ten moment czekamy na zgłoszenie zawodnika, że powie nam, ok, jestem gotowy, walczę o skład, tak? I na razie, tak jak mówię, na razie on jeździ, tak? A czy pojedzie? Są szanse, że on pojedzie, ale jeszcze raz mówię, my tego nie wymagamy od niego, tak? Bo on przede wszystkim to jest bardzo dobrze, że on wrócił do zdrowia, świetnie, że wrócił na motocykl, ale tak jak mówię, no rozpatrujemy to w kategorii cudu w tym roku, że on w ogóle wystartuje. Nikt tego nie planował w Rzeszowie. Mamy pełny skład, to nie jest zależne, czy nie mamy dziury w składzie, że Tai musi jechać koniecznie, tak? Mamy świetnych zawodników, bo tak jak mówię, bardzo dobre zawody w Poznaniu, czy gdziekolwiek gdzie indziej może pojechać Jakob Thorssell czy Nikolaj Klint. Mamy jeszcze w rezerwie Dawida Bellego, także mamy kim startować. To nie jest wymagane, że 100% Tai musi wystartować. Jeżeli wystartuje, to fajnie. Nie chcę też za dużo mówić o tych przygotowaniach, bo tak jak mówię, no może się ktoś zaskoczyć, tak, że ten Tai jednak będzie i będzie w świetnej formie, tak, także może zostawmy tutaj troszkę tajemnicy jeszcze.
Czy pan widział ten trening Taia Woffindena we Wrocławiu i co się zmieniło od tego czasu, bo zawodnik wtedy raczej wypowiadał się w ten sposób, że potrzebuje jeszcze więcej czasu, że ta jazda sprawia mu na razie trudności, a teraz słyszymy, że możliwy jest powrót już w tym sezonie. Zatem moje pytanie, czy pan ten trening we Wrocławiu widział, no i skąd taka zmiana, że jednak zaczęliśmy mówić, że możliwa jest już jazda Taia w tym roku?
Byłem w tym czasie we Wrocławiu, może no to nie chcę mówić tutaj szczegółów jakby wszystkich, ale czasami, tak jak mówię, no zawodnik, który wraca, to tak sam się zabezpiecza, że nie mówi pełnej prawdy, tak, że nie chce powiedzieć wszystkiego, że czuje się dobrze na motocyklu. Przede wszystkim widziałem czasy, jakie osiąga, tak? Przede wszystkim widziałem styl jazdy Taia i no oczywiście brakuje jeszcze takiego pełnego luzu na motocyklu, bo w tej części sezonu każdy zawodnik, który jeździ od marca, no już po prostu praktycznie jest jakby bardzo, bardzo dobrze, każdy zawodnik wygląda na motocyklu, bo jest w rytmie treningowo-meczowym, tak? Tak.
Okej, a co może pan powiedzieć o tych czasach, które osiągał zawodnik?
No powiedzmy tak delikatnie, że były dobre.
Delikatnie mówiąc, dobra.
Delikatnie dobre, delikatnie dobre, tak? Znaczy, tak, żeby nie budzić, nie pompować za bardzo balonika, to, ale jednak powiedzieć, no bo mówię, żeby powiedzieć prawdę, sami się zaskoczyliśmy bardzo, bardzo pozytywnie tymi czasami. Bardzo pozytywnie.
Okej, odkładając na bok ten mecz w Poznaniu, bo rozumiem, że się nie śpieszycie, jest to zupełnie też naturalne po tym, co przeszedł Tai Woffinden. Czy pan na dzisiaj, jako prezes klubu, ale też jako ktoś, kto zna Taia Woffindena od bardzo, bardzo wielu lat, jest w stanie powiedzieć, że na pewno na przykład w tym roku Taia zobaczymy na torze, albo że już na pewno będziemy go oglądać na tym torze w przyszłym roku, znając jego determinację i mając tą wiedzę, jak to wyglądało na tym pierwszym treningu? Jak pan uważa?
To jest tak, jako prezes, jako kibic bardzo bym go chciał zobaczyć, bardzo bym go chciał zobaczyć w tym sezonie, żeby jeździł. Jako taki jego znajomy, kolega, sponsor były, to może bym jeszcze ten rok odpuścił, bo boję się, żeby się nie stało coś, co zakończy jego karierę po prostu, tak? A znając Taia, ten sezon, czy wystartuje, czy nie, to zobaczymy, a 2026 znam go i wiem, że pojedzie na 100%.